Witam w nowym filmie. Dzisiaj mamy, zaraz wam powiem, dziewiątego kwietnia. Jadę właśnie osiemsetką z siewnikiem do kukurydzy. No i masz. Telefon dzwoni, czekajcie. Jestem z powrotem. E, mam za sobą siewnik do kukurydzy. Wiem, że jest dosyć wcześnie, ale mogę powiedzieć tylko tyle, że nie jedziemy siać do siebie. Po prostu znajomy powiedział, że chce siać już. No to co? Ja już miałem w sumie dzisiaj wszystko przygotowane. No i jedziemy, jedziemy. W polu wam pokażę, jak zamontowaliśmy naszego A P V-a na, na właśnie na kuna, na siewnik. Co mogę jeszcze powiedzieć? Odnośnie naszego testu siły kiełkowania nasion kukurydzy od naszych sąsiadów, to ja wam, ja wam jeszcze wkleję zdjęcie tego, jak to urosło, ale po przeliczeniu po przeliczeniu tego, co urosło ze stu nasion, wyszło dziewięćdziesiąt pięć, czyli wychodzi na to, że jest wszystko w porządku, jest normalnie. Siła kiełkowania wychodziła, wychodziłoby na to, że wynosi dziewięćdziesiąt pięć procent. Także no niczym to nie odbiega od nasion, które przyjeżdżają z Francji. Mówimy oczywiście o odmianie, która do nas przyjechała, D K C trzydzieści dziewięć siedemdziesiąt dwa. Jeśli się mylę, to, to was, to wam powiem, napiszę. Także no co, nie będziemy zanudzać. Wsypuję, zajeżdżam na pole, wsypuję nasiona, ustawiam siewnik i do was się włączę. Witam ponownie. Mam już zaczętą działkę. Nie nagrywałem, bo siedział ze mną właściciel pola. Tak wygląda wysiew. Jest ustawione dziewięćdziesiąt cztery tysiące nasion na hektar. Siejemy kukurydzę z firmy D K C, ale nie powiem wam jaka odmiana, bo nie przyjrzałem się dokładnie. Jeżdżę na nawigacji, także wszystko jest jak od linijki. Nie wiem, czy będzie widać. O, za chwilę wyjdę, pokażę wam, jak zamontowaliśmy nasz siewnik, ale to już jak dojedziemy do końca pola, żeby się nie zatrzymywać tutaj tak w środku.
I tak to wygląda, no. Możliwe, że jest troszkę za wcześnie, ale tak jak mówiłem, sobie jeszcze nie siejemy. W tej chwili jest ładna pogoda. Co będzie za tydzień, to nie wiadomo. I też właśnie zapowiadają delikatne ochłodzenie i deszcz. Także albo urośnie, albo nie, no. Tutaj też dużo nie będę siał. Tutaj w tej miejscowości mam około sześciu hektarów do posiania. No i co? <clears throat> Zobaczymy, też eksperyment, czy można tak wcześnie posiać, czy nie. Ale wiadomo, lata są różne i co mogę powiedzieć? Wszystko się okaże. Posiałem już, za chwilę wam powiem, niecały hektar, dziewięćdziesiąt arów. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale chyba widać. Siejemy trzy hektary na godzinę. Tak pokazuje siewnik. Komputer od nawigacji pokazuje mniej więcej podobnie jak tamten. Ten jest wyłączony, no bo tak jak mówiłem, siejemy bez nawozu, bez mikrogranulatu i bez yy, nawozu w siewnik, tak? Jeżdżę z prędkością sześć i pół na godzinę, bo chcę, żeby to było jak najdokładniejsze. Im szybciej ten siewnik jedzie, to wiadomo, tym gorzej dla niego. Ale to jest taka optymalna prędkość, którą można się y, dokładnie poruszać, żeby wysiew był, tak jak widać, idealny. Dobrze, ja się zatrzymam i wyjdę, pokażę wam, jak wygląda montaż naszego siewnika do e, poplonu, e, tego, wróć, mikrogranulatu. Okej. Zamontowaliśmy nasze uchwyty, zrobiliśmy sami, bo po prostu nikt tego nie chciał wykonać. Dzwoniliśmy do jednej osoby, ale, ale nie, nie odezywała się już później do nas. <laughs> więc, więc tak to wygląda. Siewnik się tak prezentuje. Mi się podoba. Nie wiem jak wam. Nie wiem, czy będzie efekt tego, że on tu jest, że siejemy dodatkowy nawóz. To się wszystko okaże. Prowadzone są węże w ten sposób. Tutaj był już w siewniku fabryczny taki, takie wejście, że można się podpiąć i nawóz będzie dozowany w rzędzie z nasionami, tak?
I co mogę powiedzieć? Siejemy na głębokość pięciu, około pięciu centymetrów. Wiadomo, za kołami idzie troszkę yy, płycej, no bo ciągnik ubija, też jest dosyć twardo na polu. Zaraz może znajdziemy jakieś nasionko, żeby wam pokazać, że to faktycznie kukurydza. O, i mamy. Jest. Widać? Widać. Pewnie nie idzie na tą głębokość zadaną, ale jest w mokrej ziemi. Na pewno na te trzy cztery centymetry idzie, a jest ustawione na około sześć. Ale tak jak mówiłem, jest twardo na polu. Jestem już na innej działce. W sumie to już kończę. Zostały mi z tym dwa i pół przejazdu. Dosypywaliśmy nasion, jak tutaj przyjechałem, i z tego co widziałem, to jest odmiana D K C trzydzieści osiem zero pięć. Tutaj właściciel mówi, że sieje ją już kilka lat, więc to znaczy nie wiem czy kilka, ale w tamtym roku mówił, że ją miał i mówi, że dobrze wychodzi, więc nie zmienia. Mamy już łącznie cztery dwadzieścia, także jeszcze kawałek i, i koniec. Nie wiem, czy będziemy siać u siebie, czy nie. To się jeszcze dzisiaj okaże, bo jest jeszcze chyba dopiero jedenasta godzina. Ta działka, na której się znajdujemy, ma dwa, niecałe trzy hektary. Mogę wam pokazać spalanie, jakie nam wychodzi na hektar. Nie wiem, czy to, yy, czy to tak wyjdzie, jeśli byśmy dotankowali paliwa. Muszę to sprawdzić. Ale jeśli faktycznie tyle by palił, no to fajnie. Coś jeszcze mogę, mogę przełączyć na... Przełączę na hektary. To jest na godziny przełączę. Zobaczycie, jak to się prezentuje w ustawieniu godzinowym. Na godziny wychodzi dziesięć litrów. No, powinno się zgadzać. Komputer pokazuje, że siejemy niecałe trzy hektary na godzinę. Spalanie dziesięć litrów na godzinę, więc okej, dobra. Ale coś jeszcze chciałem wam powiedzieć, bo w tamtym roku jeździłem na nawigacji yy, też wykupionej, ale później nam się skończyła. I pisaliście mi w komentarzach, że można sobie yy, samemu to aktywować poprzez stronę internetową A S G E U P O S i właśnie to zrobiłem i chcę wam pokazać, że to faktycznie działa. Klikamy tutaj. Oczywiście musimy mieć aktywną kartę SIM założoną na ciągnik. Mamy y, zasięg, ja mam akurat w plusie, zasięg jest ładny. Dobrze, przejdziemy dalej. Po prostu zakładamy konto na stronie A S G E U P O S, tak jak mi pisaliście. Przychodzi nam mail z Yy, z loginem po prostu i hasłem wpisujemy to tutaj i działa. Za chwilę wam pokażę, tylko nawrócę sobie, bo już jesteśmy przy końcu pola. Siewniczek ładnie yy, siewa prawie. No jak chcę pokazać, to nie, ale jak nie patrzę, to jest dobrze. Yy, mam ustawione pod przyciski Go End wszystko. Także siewnik się podnosi. Musimy sobie cofnąć, bo już mało nam zostało. Przejedziemy raz koło razu. Tak. Mniej więcej się ustawię dobrze. I go. Puszczamy. Znaczy sam się opuszcza, włącza nawigację, tempomat. Dobrze, to przejdźmy do nawigacji. Jak widać, wszystko jest zaznaczone, że jest ok. I klikamy tutaj. Opóźnienie sygnału, dokładność. Zobaczcie dokładność, jaka wynosi tutaj poziom autoryzacji centymetr, czyli na tym, bo tak, e, jeśli byśmy nie logowali się na tą stronę A S G, no to z tego co się dowiedziałem, e, płaci się u, u dealera, u którego kupiliśmy ciągnik, tysiąc złotych rocznie na ten sygnał, żeby mieć po prostu tą dokładność. A tak jest ta strona, logujemy się, zakładamy konto, przychodzi nam mail z danymi, które wpisujemy tutaj do NTRIP. I tutaj możecie zobaczyć, e, wpisujemy adres I P, port, e, punkt mocowania to jest coś, czego wam nie podadzą, więc możecie sobie ode mnie to skopiować, bo inaczej wam nie będzie prawdopodobnie działać. Użytkownik to już taki, jak wam przyjdzie, e, mail, jaki sobie tam wpiszecie. No i hasło to już takie, jakie tam też wpiszecie sobie hasło, takie tutaj wpisujecie. No i to wszystko. Tak, i działa. Klikamy później tu słuchawkę, żeby się połączyło. I co mogę powiedzieć? Wszystko działa, wszystko jest w porządku. Mamy darmową nawigację R T K do, z dokładnością do zero przecinek zero jeden, więc mi się podoba. Jest idealnie, prościutko posiane.
Nie musimy płacić dodatkowych, dodatkowych pieniędzy za, za nawigację nikomu. Także fajnie. Został mi jeden przejazd. Prawdopodobnie nie będę musiał zamykać żadnej sekcji, bo jeżdżę. Mamy ustawiony punkt A od prawego boku i punkt, punkt A B od prawego i punkt A B od lewego. Więc jak sobie jadę z tej strony, to zmieniam po prostu, który chcę, ale myślę, że y, chyba będzie jednak delikatnie za dużo miejsca. Ewentualnie jeden rządek trzeba będzie gdzieś wcisnąć. To już się okaże, jak, jak będziemy jechać w drugą stronę. Tutaj mamy jeszcze od siewnika. Zobaczcie, siewnik łącznie u nas już obsiał osiemset pięćdziesiąt sześć hektarów od nowości. Przez te lata, co go mamy, nie pamiętam dokładnie, w którym roku kupiliśmy. Ok. Mamy w nim zamontowane dwie sekcje wyłączane z przycisku, czyli pierw, pierwszą i ostatnią. Fajnie by było, gdyby były wszystkie, ale niestety nie ma. Jest tak jak jest. Też się przydaje czasem na klinie sobie kliknę jedną, wyłączę, a żeby wyłączyć więcej, to po prostu trzeba wyjść i tam pociągnąć za taką małą dźwigienkę. Także nawigacja fajnie działa, tak jak wam powiedziałem. Tutaj też mamy przesunięcie. Idealnie, wszystko ładnie, podoba mi się. Yy. Także spalanie wychodzi fajnie. Yy. Co dalej będę wam nagrywał filmy, a w tym to by było na tyle. Ja kończę już, tak jak widać, ostatni przejazd mi został za chwilę. Yy, też planuję nagrać filmy, filmy jak będziemy siać u siebie, więc subskrybujcie kanał i dzięki za oglądanie. Do następnego, cześć.